Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich, <clears throat> którzy istnieją z tej strony i z tamtej strony, za powiekami oczu i przed powiekami oczu. Czyli w świecie ducha, w świecie duchowej materii i w świecie materii empirycznej, takiej, która nam troszeczkę jakby psuje nasze życie. Ale też są, tu żyjemy. Ojciec mówił, że żyjemy w tym świecie, na tej planecie, w danym kraju, to musimy się dostosować do tej materii. Nie ma innego wyjścia. Jesteśmy uwięzieni w tej materii właśnie. Niby mamy wolność, czujemy się wolni, ale jednak nie wszystko możemy zrobić, nie na wszystko sobie pozwolić, nawet to, co dobre. Bo my na ogół chcemy bardzo dużo dobrego. Prawie wszyscy chcą dobrze. Ale to dobro jest mało uchwytne i przez to dobro ludzie się zaczynają kłócić. Konkurencję tworzą i się zabijają psychicznie, moralnie, a nawet czasami fizycznie. A za czym? Za dobrem, za bogactwem, bo bogactwo nie jest czymś złym. Przecież każdy marzy o tym, żeby mieć dobre mieszkanie, fajne mieszkanie, najlepiej, żeby był jakiś staw obok, czy basen, <laughs> samochody jakieś takie fajne o napędzie odrzutowym, żeby szybko można było podróżować. <clears throat> To wszyscy o tym marzą, żeby mieć piękne ogrody i tak dalej. Ale jak mówię, niektórzy próbują to wykorzystać, wzbudzają w sobie ego i tym sposobem zabierają innym, okradają innych w ten sposób. Czy to ustawami, czy to uchwałami, czy jakimiś innymi przepisami, czy po prostu czyste jakieś takie nieuczciwe życie, gdzie gromadzi się dobra tylko dla siebie, nie patrzy się na innych. Owszem, gdyby ten złodziej dany miał bogactwa i umiał się dzielić, to by było pięknie.
Ojciec Pio kiedyś powiedział właśnie, że Polska jest bardzo bogatym krajem. Mamy zasoby pod ziemią i tak dalej, węgiel, te wszystkie skarby. I mówił, że gdyby się państwo polskie i bogaci ludzie w Polsce, a są bardzo bogaci, i jeszcze Kościół dodał od siebie do koszyczka te pieniądze wszystkie, które mają, ojciec Pio to mi mówił, to byśmy mogli się podzielić i bylibyśmy bardzo bogaci jako wszyscy, jako naród, jako Polska i jeszcze byśmy się dzielili z innymi. Takie są bogactwa w Polsce. Ale władzę mamy na ogół zawsze złą, ta to już jest tragiczna i nie umiemy się dzielić. Nie potrafimy się dzielić. A właśnie dlaczego? Dlatego, że miłość nie jest kochana. Tylko dlatego. Nie rozumiemy miłości, nie rozumiemy tego, że musimy być dobrzy, bo tylko dobro i satysfakcja daje to szczęście, dzielenia się, bycia dla innych również. Przede wszystkim kochać wszystkich jednakowo. Oczywiście nie mówię w tym sensie, że na przykład mężczyzna kocha wszystkie kobiety, jest żonaty i lata po wszystkich kwiatkach. To nie o taką miłość chodzi. Fizyczna miłość może być zagrożeniem, bo jest zazdrość i tak dalej. Zazdrość jest wynikiem niewiedzy. Więc tu nie. Tu musi być, jak się ożeniłeś, to się trzymaj <laughs> jednego albo jednej. Jak zaczniesz latać, to sobie zepsujesz życie całe. <clears throat> Zniszczysz sobie to życie, będziesz niezadowolony. Czasami tak jest. Ojciec mówi, że chwila przyjemności, a można sobie zniszczyć całe życie. Więc trzeba uważać. Ja mówię o tym, że jak mamy kochać wszystkich jednakowo, to tę transcendentalną część człowieka, a nie fizycznie. No fizycznie możesz być jako koleżanka, jako kolega, jako tam inni, a jeśli chodzi o takie intymne sprawy, no to już tylko z jedną. Tu nie ma wolnej miłości w tym świecie, bo jest zazdrość, jest niewiedza, są zarysowane dusze i można się skrzywdzić, jeszcze bardziej porysować, właśnie przez miłość, przez seks i inne sprawy. Więc tutaj trzeba uważać. Chyba że ktoś jest wolny, nieżonaty, no to może. Ale to różnie bywa i dlatego lepiej być wiernym. Ale też jest tak, że ktoś się ożeni i nie da się z tą osobą żyć. No to niech się rozchodzą. Kościół tam takie różne rzeczy bajdurzy o tym, że ślub jest wieczny, tak samo jak kapłaństwo wymyślone, że kapłaństwo jest wieczne. Bzdury, jakie tam wieczne. W następnym życiu, jak się urodzisz, to już nie będziesz kapłanem, tylko będziesz, nie wiem, dźwigowym albo tam innym ochroniarzem na przykład. Już nie będziesz kapłanem, więc to są takie dyrdymały kościelne.
I to samo jest ze ślubami ludzkimi. Zresztą ojciec Pio mi powiedział, że śluby, takie małżeństwa to wymysł czysto ludzki. Przecież są przypadki, są kraje gdzieś tam, gdzie mało jest mężczyzn, no kobieta ma mało mężczyzn. Tak, dobrze mówię chyba. To jest jeden mężczyzna na 5 kobiet. I tak żyją, bo się rodzą same dziewczyny. No to jest, i to jest naturalne. I tamte kobiety już są tak przyzwyczajone, że nie zazdroszczą sobie. Więc co kraj to obyczaj. Różnie to bywa. Ale najważniejsza jest właśnie miłość <clears throat> do wszystkich. Niezależnie, czy jesteś w takim związku, czy w innym związku, czy jesteś politykiem, czy jesteś lekarzem, muzykiem, artystą, kimkolwiek. Musisz kochać wszystkich, tą częścią duszy transcendentalnej i być miłym. A kochać innych jednakowo to co znaczy? To znaczy, że masz miłość do tej duszy, że jak się spotykasz z taką osobą, z każdym, to bądź miły, uprzejmy, grzeczny, wyrozumiały. To jest ta miłość do wszystkich właśnie. I tak trzeba podchodzić do każdej osoby, niezależnie od poglądów, jakie ma, bo poglądy się zmieniają. Jeśli coś człowiek zrozumie więcej, wykształci swoją duszę głębiej, <clears throat> to może wiele zrozumieć. Ale często jest tak, że są wykształceni ludzie po studiach, a nie znają podstawówki <laughs> duchowej. Są w powijakach, jak ojciec Pio mówił, w powijakach jeszcze. Więc najpierw trzeba się nauczyć dodawać i odejmować, mówię w sensie duchowym, potem mnożyć, dzielić i później już troszkę jeszcze różnej szkoły i matura. A potem uniwersytet duchowy, czyli takie zjednoczenie, czyli najpierw oczyszczenie, oświecenie i zjednoczenie. Na tym tak ta droga polega. Więc dzielenie się dobrem i dobro wspólne jest ważne. Oczywiście, że dobro osobiste jest najważniejsze, bo gdy się rozszczepisz, no to w złym znaczeniu, no to nie osiągniesz nic. Będziesz ciągle żył w jakiejś frustracji. A przecież nie o to chodzi. Musisz mieć swoje szczęście, bo każdy jest indywiduum i jest człowiekiem i duszą, aniołem, bo my jesteśmy aniołami wszyscy. I nie jesteśmy przedłużeniem niczyjego życia, niczyjego. Dzisiaj w tym życiu miałeś taką żonę, w następnym będziesz miał inną, inne dzieci całkiem, a teraz kochasz bezgranicznie te dzieci. I właśnie jeszcze nie umiesz kochać, bo musisz wiedzieć, że jak byłeś w poprzednich życiach, czy będziesz w następnych, to będziesz miał inne dzieci i już je musisz kochać. Chyba że przemyślisz sprawę i zakończysz koło reinkarnacji. Raz osiągniesz w tym życiu miłość do wszystkich i przebaczenie wszystkim, to wtedy osiągniesz to, że już nie urodzisz się nigdzie, już nie będziesz miał nigdy dzieci. Tylko w niebie będziesz potem mógł to, co będziesz chciał. Tam się wszystko spełnia. Tam jest drzewo szczęścia, drzewo życia, drzewo rozkoszy. Jaką rozkosz będziesz chciał, taką będziesz miał. Bo wszystko polega na wyobraźni i chceniu. Podobnie jak w tym świecie. Tylko że w tym świecie spełnia się 1% tylko tego i to przez chwilę. A tam masz 100% pełnia. Dobrze, kto ma urodziny, imieniny, to wszystkiego najlepszego życzę. I cieszmy się, że możemy się bawić, że możemy żyć, że możemy myśleć, bo zabawa jest inaczej, tak jak Fula mówiła, że zbawienie oznacza inaczej bawienie się. To jest zbawienie. I całe niebo się bawi, cieszy. My też musimy to osiągnąć. Po części już tutaj możesz do środka się cieszyć i już masz tą zabawę. Pewno, że możesz się bawić i na dancingach, i tu, i tam, ale to się jeszcze jak alkoholu spożyjesz, no to się wykończysz i padniesz na drugi dzień do pracy, nie pójdziesz, bo kaca będziesz miał, no to taka zabawa to się tak kończy w tym świecie właśnie. Tam, na drugim świecie już tego nie ma. Jest coś zupełnie innego. Są balety, bale piękne i tak dalej. Muzyka wspaniała. I życie towarzyskie, życie miłosne. <clears throat> Niebo to jeden wielki flirt z wszystkimi, a oczywiście nie naraz, z wszystkimi po kolei. <laughs> Całą wieczność będziesz miał i miała do dyspozycji wszystkich. Niczym wszystkich obskoczysz, to ci braknie wieczności. Ale czasu ci nie braknie. Dobrze, to módlmy się w wszystkich naszych sprawach trudnych. Oddajmy nasze cierpienie, nasze radości właśnie do koszyczka Ojca Pio, żeby pomógł tym, którzy jeszcze tutaj się trudzą, męczą, mają problemy takie czy inne z ateizmem, z wiarą, z wszystkim, bo tutaj jest życie zagadkowe i nie dziwmy się, że są ateiści. Ojciec Pio kiedyś powiedział o ateistach, ale nie o wszystkich oczywiście, że niektórzy są bliżej Boga niż katolicy, niż księża nawet, <laughs> którzy odprawiają mszę. Więc tutaj nie możemy osądzać, oceniać postępowanie można, ale osądzać duszę kogoś nie można, bo tam się wszystko zmienia, tam jest wszystko grą. Życie to wielka przygoda, jak ojciec mówił, to gra zmysłów tutaj, to jest gra zmysłów. Módlmy się do siostry Faustyny, a jeszcze tam macie, bo kiedyś pytałem o O Marilyn Monroe. <clears throat> Tutaj mam, Sylwia ją namalowała też, a nad głową tutaj to znowu ojciec Pio. Krysia namalowała i przysłała mi w prezencie. Wszystko tutaj jest prezentem tak naprawdę. Wszystkie te obrazki. Dla systemu miłości. I dla mnie oczywiście, i się cieszę bardzo z nich i pokazuję. To pytałem o Marilyn Monroe, a wiadomo, że ona była taka seks bombą i miała problemy niesamowite, różne, zakochiwała się, nie umiała się odkochać. Była uczuciowa, wrażliwa nieprawdopodobnie i pytałem o nią, gdzie ona teraz jest po śmierci, a ojciec Pio mi powiedział, że już dawno jest w niebie, bo bardzo kochała. Więc wszystko polega na miłości, nie na tym, że tam używasz takich zmysłów, że takie postępki robisz. Nie, ona była usprawiedliwiana od wewnątrz. Jej dusza ją usprawiedliwiała, Bóg ją usprawiedliwiał, bo bardzo kochała. Wszystkich kochała. I tego prezydenta, i tamtego, i siego, i chciała być z tym. Kochała, po prostu kochała. Była przecież wyszła kilka razy za mąż, ale to nie wyszło z kolei. To, co mówiłem, że po małżeństwa to jest trudna sprawa. Tak ogólnie jak się kocha, to można kochać wszystkich, ale potem jak przychodzi konkret, no to jest trudniej. A tym bardziej, że ona była no, artystką, więc była na piedestale, więc zawsze są kłopoty w tym świecie. Tam w niebie wszyscy są artystami i szaleją. Tam nie ma kłopotów. Więc módlmy się do siostry Faustyny, żebyśmy mogli zrozumieć te wszystkie sprawy głębokie i ofiarować swoje uczynki, swoje myśli dla innych również, żeby Ojciec Pio im pomógł. W zdrowiu, w finansach, w rodzinie. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. <clears throat> Teraz przeczytam jakąś myśl z drugiego tomu. Najbardziej liczy się dla ciebie świadomość na jawie. Za nią odpowiadasz, ją kształtujesz i ona jest rozliczana przed sumieniem. Parapsychologia, nadświadomość albo podświadomość w naszym przypadku nie obchodzi sumienia. Liczy się jawa, działanie teraz, ale nadzieję trzeba też mieć. Dlatego wykształceni odpowiednio psycholodzy są ciągle potrzebni, bo ciągle jest sporo ludzkich problemów. I ojciec Pio kiedyś też powiedział o księżach, ci, którzy tam spowiadają, no bo taki zwyczaj przyszedł w pewnym momencie, kiedyś nie było spowiedzi.
Kościół powymyślał różne rzeczy, różne sakramenty po to, żeby przyciągać. No, z jednej strony dobre, ale z drugiej strony trochę więzi. Ojciec Pio wykorzystywał konfesjonał, dużo rozmawiał, uczył, napominał, błogosławił, pobudzał do dobra. <clears throat> To powiedział, że księża powinni być dobrymi psychologami jeśli w konfesjonale, żeby poradzić, doradzić komuś w różnych sytuacjach. I następna myśl. Jeśli nie wzbudzisz swojej świętej uwagi, wszystko należy do ciemnych aniołów. Czyli musimy wzbudzić uwagę. Cały czas mieć tą uwagę nastrojoną nasz <laughs> nadajnik i odbiornik na dobrą falę transcendencji, bo wtedy inni do nas nie podejdą. Jak ojciec mówił, że jak się nie zbliżysz do psa na łańcuchu, to cię nie ugryzie, ale jak się zbliżysz, to cię ugryzie. I czasami możemy się spotkać z ludźmi, jeśli jesteś niewypróbowany, nie masz tej bariery, tej bańki wokół siebie duchowej, to cię zaatakują, będą cię niszczyć, będą ci mówić głupoty, a ty się będziesz tym przejmował. No i cię ugryzie taki anioł, <laughs> bo sam jeszcze jest niewykształcony, jest w powijakach i dlatego gryzie. Bo prawdziwy anioł już nie gryzie, tylko całuje. Pieści. Słowami, myślami. I jeszcze jedna myśl. Jeśli nie wzbudzisz swojej świętej uwagi. Aha, to. No to tak, to jest ta sama myśl. Czytam dalej. Czy to rozumiesz? Mała rzecz. Twoje duchowe atomy zamieniają ziemską energię poprzez czystą uwagę połączoną z Bogiem na niebo, jeśli tu, już tu na ziemi. I tak należy czynić z każdą rzeczą. Wówczas wytrącimy ten świat złu i zamienimy go na boski, spokojny, zrównoważony i piękny. I słowo Ojca Pio też właśnie mi powiedział tak: czyń świat znośniejszym. Czyli jak tworzymy dobro, to czynimy świat znośniejszy. Bo ten świat, my nie znosimy tego świata i świat nas nie znosi. Bo jest konflikt interesów. My chcemy szczęścia, a świat nam daje cierpienie. I odwrotnie. Czasami też. Więc musimy rozwiązać problem i skończyć z tym życiem i żyć ostatni raz i wejść w ogrody niebiańskie. Tam już jest naprawdę raj.
I następna myśl, ojciec mi tak powiedział. Wszystkie swoje pisma zadedykuj Matce Najświętszej. No tak zrobiłem. Wszystko to, co mówię, to, co napisałem, żebym zadedykował Matce Najświętszej. Tak zrobiłem. I kiedyś powiedział mi o Maryi. Maryja jest dziś wielkim, wspaniałym aniołem w niebie. I jeszcze jedna myśl. Tradycja katolicka zrzuca wszystko na grzech pierworodnych pierwszych rodziców. Cała reszta ludzkości ponosi karę za ich winę. To wczoraj o tym mówiłem. Nawet zwierzęta. Sprytne wytłumaczenie, ale logiki w tym żadnej. Bardzo wygodna koncepcja, a fanatyczny tłum uwierzył w to, co paru biznesowych i żądnych władzy teologów sobie wymyśliło. I słowa Ojca Pio. Grzech Adama i Ewy to synonim tego, co się stało w niebie, pośród aniołów, którzy zdecydowali się opuścić niebo. Słowa Ojca. Po wyjściu z nieba stworzyli kołchos, czyli kosmos. Miało to być niebo alternatywne, ale wiadomo, co z tego powstało. W tym czymś musimy teraz żyć. I to jest wiedza potężna, to trzeba zrozumieć. Jak tylko to zrozumiesz, gdzie żyjesz i po co, skąd to się wszystko wzięło, to wszystkie czakry twojego umysłu się otworzą i zrozumiesz, wszystko zrozumiesz, że niebo jest najważniejsze, bo to jest wszystko. Niebo jest wszystko. Bez poznania duszy nie dochodzi się do wolności w życiu. Tylko dusza potrafi być wolna, a ciało jedynie jej służy. I ojciec Pio powiedział tak, ciało to powłoka dla duszy. To taka powłoka. Garniturek. Celem świadomości duchowej jest omijanie wielu niepowodzeń egzystencjalnych, by w ostatecznym efekcie osiągnąć nieskończoną radość. To tyle na dzisiaj tej gadki o niebie. O niebie to cały czas trzeba gadać. <laughs> I przeczytam jeszcze wiersz Maćka. Ucho igielne. Ten, co jeździł na rozmowy z ojcem, niedługo jego wiersze wyjdą. Żeśmy tak zrobili, że wyjdą. <clears throat> Ucho igielne. Znalazłem kamień w koronie zboża. Pan żniwiarzy wskazał mi ciebie.
Myśli chmurne wplątały się w rzemień smutku śladów po odeszłych odrzutowcach. Nasza ojczyzna wolna, by kochać, i my na tyle wolni, by kochać. Strumienie boskich łez, kropiących nasze małe tęsknoty. Co z nich się zrodzi? Nowa pieśń o ziemi, przybytku dusz czyśćcowych? A my popłyniemy ponad pieśnią, ponad lękami zniewolonych ludzi. Tylko tak można zerwać pępowinę materializmu i materii, oddać ciało, a ducha Bogu najjaśniejszemu w godzinę odlotu, w sekundzie przejścia przez ucho igielne wieczności. Ten wiersz napisał 23 stycznia 2021. To niedawno. Maciek jest ciut młodszy ode mnie, parę lat. <clears throat> To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, pogłębiajcie swoją duszę, bo ciała to się nie da pogłębić, <laughs> tylko duszę i świadomość, a świadomość, dusza to jest jedno i to samo. Ta świadomość jest zdana niestety na te neurony, na mózg i tak dalej, ale nie do końca, bo kiedyś ojciec Pio mi powiedział, że nawet gdybyś nie miał mózgu, a w głowie miał wodę tylko, to i tak byś myślał. Więc dusza jest niezależna od ciała, ale powiązana. To trzymajcie się systemu miłości i papa.